Mecenasem programu jest Komisja do Spraw Mediów i Promocji Wędkarstwa Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego.
Marszałek Józef Piłsudski powiedział, że Polska jest jak obwarzanek. Najsmaczniejsze jej części są na kresach. Ja dzisiaj jestem na rubieżach polskich wód, nad rzeką, która stanowi wschodnią granicę naszego państwa. Bardzo piękna, urokliwa rzeka. Jedyny mankament jej to taki, że nie wszędzie można podejść, można rzucić. Ciężka technicznie, pełno jest traw, krzewów, drzew. Ale z drugiej strony, czyż na tym właśnie nie polega urok wędkowania, żeby móc łowić nad naprawdę dziką rzeką.
Jesteśmy nad rzeką Świsłocz, która jest rzeką graniczną. Po drugiej stronie już jest Białoruś. Jest kleń, jaś, jest trochę drapieżnika, szczupak, okoń oraz płoć. Poza tym kiełb, słonecznica, trafiają się głowacze. Rzeka Świsłocz jest rzeką bardzo czystą. Nie ma po prostu żadnych zanieczyszczeń. No po prostu nie ma żadnego przemysłu. Może jakieś dziesięć lat temu i po drugiej stronie y, łowili wędkarze z Białorusi, ale od właśnie gdzieś od tego czasu po prostu chyba mają zakaz, nikogo tu nie ma. Jedynie y, no, Polacy z naszej strony. Żeby łowić na rzece Świsłocz, no, potrzebna jest karta, opłata i y, zgoda Straży Granicznej.
Zgłasza się telefonicznie albo osobiście jedzie się do dyżurnego, podaje się swoje imię, nazwisko, markę samochodu oraz numer rejestracyjny i miejsce wędkowania. To się zgłasza do Straży Granicznej w Krynkach, bo to jest po prostu no, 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 rejon. Na Świsłoczy wędkujemy wiosną, no gdzieś tak do, do czerwca. Potem po prostu rzeka jest bardzo zarośnięta i są bardzo trudne warunki do, do wędkowania. Jeśli ryba ma dużo pożywienia, albo no, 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 no to trudne jest, nie? Zimą raczej też tu nie ma wędkowania, bo to jest rzeka bardzo no, mała, jest zamarznięta. I warunki dojazdu tutaj są po prostu raczej niemożliwe. No. No, kiedyś numer jeden to była płoć. Bardzo duże okazy, nawet kilogramowe, większe. No ale po prostu zaczęliśmy zarybiać i teraz jest bardzo dużo klenia i jazia. Gatunki dominujące chyba raczej. Świsłocz wpada do, do Niemna. Z kolei dopływem Świsłoczy jest rzeka Nietupa, która jest rzeką górską.
Rzeka Nietupa należy do obwodu rybackiego rzeki Świsłocz numer jeden. Jest to największy dopływ rzeki Świsłocz. Uchodzi ona do rzeki Świsłocz dziesięć kilometrów poniżej granicy naszego państwa na terenie Białorusi. Jest to rzeka zmeliorowana, przekształcona przez człowieka. Głównym gatunkiem występującym w rzece Nietupa jest pstrąg potokowy. Są prowadzone coroczne zarybienia tym, tym, tymże gatunkiem. Tempo wzrostu pstrąga potokowego w tej rzece jest dosyć dobre i szybkie. Ma dosyć dużo pokarmu, głównie jest, jest nim strzebla potokowa i ciernik. Jest to rzeka dość mało uczęszczana, większość wędkarzy nie zapuszcza się tak do odległe regiony naszego województwa. Jest to odcinek przygraniczny, rzeka płynie wzdłuż, wzdłuż granicy, po czym uchodzi do rzeki Świsłocz poza granicami naszego państwa, około dziesięć kilometrów w dół. Każda obecność na, na, w strefie nadgranicznej wymaga zgłoszenia wcześniejszego. I być może jest to jeden z powodów tego, że, że, że presja wędkarska na, na, tej, na tej rzece nie jest zbyt duża, aczkolwiek z, łowisko jest dosyć atrakcyjne. Uważam, że warto, przynajmniej z wędkarskiego punktu widzenia, odwiedzić ten ciek.
Jestem w okolicach Krynek, miejscowości, która leży w dzisiejszym województwie podlaskim. W Krynkach jest koło wędkarskie. Mimo że dzisiejsze Krynki liczą około dwóch tysięcy mieszkańców, przed wojną było to miasto, które liczyło dziesięć tysięcy. Wędkarzy w Krynkach jest blisko dwustu pięćdziesięciu. W Krynkach jest bardzo ładny zalew na rzece Krynce.
Zalew został wybudowany w latach osiemdziesiątych. Powierzchnia to jest gdzieś około trzech hektarów lustra wody. No mamy tutaj sporo gatunków ryb. Z ryb drapieżnych jest sum, szczupak, węgorz, okoń, no i boleń. Z ryb białych są duże okazy karpia, są piękne duże leszcze, jazie, no i płoć. Gospodarzem yy, gruntów, przy którym jesteśmy, jest Urząd Miejski w Krynkach. Gospodarzem wody jest okręg P Z W Białystok.
Mamy ogromną prośbę do wędkarzy łowiących na zbiorniku Krynki naszym, żeby nie zabierali zbyt dużych okazów. To jest teraz tendencją w całym kraju, że nie zabieramy dużych okazów. Wypuszczamy, stosujemy, stosujemy zasadę no kill. I jeszcze bardziej, może odnośnie tych dużych okazów, mamy prośbę również o te małe, typu płotka, karaś. To jest y, zarybiane od dwóch lat y, płotką i karasiem naszym polskim, złotym. I po prostu chcemy odnowić pogłowie tego stada. A w związku z tym, że mamy tutaj dość dużo drapieżnika typu sum i szczupak i jeszcze jak do tego dołączą wędkarze, my tego nie odbudujemy w tak krótkim okresie.
Zapraszamy wszystkich wędkarzy na ten, proszę, piękny zbiornik. Warunki są dobre, bo tutaj jest miejsce, gdzie można przenocować, zjeść smacznie. A gdyby jakiemuś wędkarzowi zbrakło no czegoś, to mamy sklep wędkarski. W naszej gminie i pod naszą opieką koła P Z W w Krynkach mamy jeszcze zbiornik ozierany. To jest około siedemnastu hektarów lustra wody. Tam również znajdują się różne gatunki ryb, począwszy od suma, węgorza, szczupaka, bolenia, kończąc na rybie białej, karp, amur, lin.
Pograniczny pas Podlasia pomiędzy Krynkami a Bobrownikami to piękna ziemia. Widoki, gdzie ciężko dostrzec ślady ludzkiej działalności, ucieszą każde oko wrażliwe na uroki natury. Niespełna dziesięć lat temu za sprawą nadleśnictwa w Krynkach powstał tu szlak ekumeniczny nawiązujący do wielokulturowości tego regionu. Zwieńczeniem tego szlaku jest góra ekumeniczna, skąd rozciąga się widok na Zalew Ozierany. Zalew ten powstał również za sprawą leśników i jest świetnym miejscem nie tylko do wędkowania, ale i do rodzinnego biwakowania. Nad wodę jest doskonały dojazd i aż dziw, że tak mało tu wędkarzy. Zalew powstał niejako przy okazji, gdy włodarze lasów podjęli wielki trud przywrócenia nieużytków, które pozostały po dawnych P G R-ach Puszczy Knyszyńskiej. Nad Ozierany warto wybrać się z rodziną, która w czasie, gdy my będziemy wędkowali, pozna dzięki szlakowi cały szereg ciekawostek, tak historycznych, jak i przyrodniczych. Bardzo możliwe, że w czasie spaceru po lesie uda się naszym bliskim dostrzec takiego oto dziwoląga. Podlasie, a szczególnie jego wschodnie rubieże, leżą nieco w cieniu innych turystycznych regionów Polski. Warto więc tu się wybrać i je poznać. Należy pamiętać, że mamy nie tylko góry, morze i Mazury, ale i dzisiejsze wschodnie kresy naszego kraju. Kresy nadal pełne kolorytu i uroku, tam gdzie zachód miesza się ze wschodem. Kiedy spojrzymy na mapę tutejszego przygranicznego skrawka Podlasia, to tak patrząc wędkarskim okiem wydawałoby się, że prawie nie ma tu wody. Woda tu jest, na pewno nie jest tak obficie jak w krainach jezior, czy tam, gdzie płyną wielkie nizinne rzeki, czy na Pogórzu, ale jest za to bardzo urokliwie. Kolejnym plusem tego regionu jest to, że właśnie znajdujemy się nadal na kresach, bo za pierwszej Rzeczypospolitej Krynki i cały tutejszy region leżały w województwie trockim. Jesteśmy więc poniekąd w Wielkim Księstwie Litewskim. Tu mieszają się różne kultury, różne wyznania. Obok prawosławnych krzyży widzimy krzyże katolickie. Obok cerkwi i kościołów są dwa najstarsze w Polsce meczety. Jeden nieopodal w Kruszynianach, drugi nieco dalej za Sokółką w Bohonikach.
Na tych terenach są trzy kultury. Są katolicy, prawosławni i muzułmanie.
Mieszkają tu wyznawcy islamu, polscy Tatarzy, Tatarzy Rzeczypospolitej.
Czy tu prowadzi szlak tatarski, no, przez Krynki.
Przełożyć łuk na, na, na sztandar albo na lancę. Koniec szesnastego, początek siedemnastego wieku. Ma na sobie taki charakterystyczny pikowany żupan bojowy, który jest zrobiony według, według źródeł historycznych. Ma też siodło zwane jarczakiem. To jest takie specjalne siodło, którym lekka jazda albo generalnie ta, ta, ta wschodnia część świata.
Doświadczenie w tańcach cygańskich, współpraca z wieloma cygańskimi zespołami.
Wszędzie, w każdym zakątku tego wspaniałego miejsca jest coś, co może przyprawić nas o rozkosze podniebienia.
Kolejny występ artystyczny, po którym zorganizujemy konkurs w jedzeniu, więc bądźcie z nami.
Muzułmańskiej Gminy Wyznaniowej w Gdańsku. I przyjeżdżał co roku na, na to święto.
U nas jest różnorodność. Przykładem tego jest dzisiejsze tatarskie święto Sabantuj, święto Pługa.
Jesteśmy w Kruszynianach, w tatarskiej jurcie. Dzisiaj mamy święto Sabantuj. Sabantuj jest to słowo tatarskie i oznacza święto pługa. Po zasianiu pól Tatarzy się bawią, integrują ze sobą i ze społeczeństwem. Ale kiedyś było to święto sadowników. Przeistoczyło się święto rolnicze. Jest to święto wsi.
Strzała się trzyma i dlatego z takiego łuku można było walczyć z konia w odróżnieniu od, od z tej strony. No to proszę.
Jest kółka.
Tak.
W zasadzie tutaj. Gro tych naszych najlepszych łuczników jest właśnie stąd, z Podlasia. I to nie tylko dlatego, że tutaj ta kultura tatarska i łucznictwa konnego jest bardzo mocno zakorzeniona, ale po prostu też dlatego, że mamy tutaj coś na kształt y, takiej naszej stowarzyszeniowej stajni, która do niedawna jeszcze mieściła się w Supraślu, a już od niedługo będzie się mieścić w Borsukówce po drugiej stronie Białegostoku.
Pani Ewa Jakubowskiej, ona panu po, pan powie, w jakiej sprawie i ona panu powie, do kogo się zwrócić.
Dziękuję bardzo.
Jest to już ósma edycja Sabantuj. Reaktywowałam Sabantuj w Polsce, ponieważ to Tatarzy polscy nigdy tego święta nie obchodzili. Ale uważałam, że każda inicjatywa, która ściąga Tatarów razem w jedno miejsce, ale również turystów, którym możemy przybliżyć naszą kulturę, jest dobrą chyba inicjatywą. I to widzimy po tym, co tutaj się dzieje w Kruszynianach. Kruszyniany, wioska umierająca. Kruszyniana dzisiejsza po jedenastu latach tej naszej działalności tutaj w Kruszynianach i ośmiu latach imprezy, imprezy kulturalnej, bo do tej pory były to imprezy tylko religijne.
Święto rolnicze teoretycznie z długą, bo ponad tysiącletnią tradycją. W założeniu także miało łączyć wiele kultur, łączyć i artystycznie, i kulinarnie. I ja tutaj nawiązuję trochę do tego kulinarnie, bo to tegoroczny Sabantuj to także trzecia edycja Ogólnopolskiego Festiwalu Kuchni Tatarskiej.
osiemnaście lat skończona na pewno. Dobrze. E, Michał Michał.
No, trzeba śmiało, śmiało. O, i od razu do talerzy. Jak najbardziej.
Tak, tak.
Smaczne czakczaki, naprawdę.
I przed Państwem wystąpił zespół taneczno-wokalny z Bulczu, tatarski zespół wokalno-taneczny.
Impreza Sabantuj, która na wiosce integrowała ludzi, mobilizowała do zbierania nagród, więc wiejskie kobiety wyszywały różne obrusy, chusty, które miały potem być nagrodą w różnych konkurencjach, w konkurencjach sportowych.
Co pani organizuje?
Co? Zgaduj, zgadula, zgaduj. Zgaduj, zgadula, nasza kula. Możesz wygrać piłkę, możesz wygrać.
To ja chcę.
Proszę, trzy pytania losować. Stało.
Poeta Tatar Polski, podaj imię i nazwisko Salim Chazbijewicz.
Tak? Dobrze.
Jeden,
<laughs> Bo dwie.
Tego dnia to wszystko odbywa się w plenerze, na podwórku, na polu wręcz, gdzie wszyscy się spotykają, my, Tatarzy, goście, zwierzęta. To jest święto rodzinne, więc rodzice, dzieci razem i to jest taki jedyny dzień, kiedy w dzisiejszych czasach ten bieg, tempo, ludzie nie mają czasu dla dzieci. Stwierdziłam, że dobrym to będzie momentem, kiedy my na te nasze święto będziemy ściągać tutaj ludzi, całe rodziny. I tak właśnie jest. Tego dnia ludzie przyjeżdżają tutaj do nas z dziećmi. Z dziećmi, a my ich, nimi się zajmujemy.
Takie wsie właśnie jak Kruszyniany i Bohoniki są wsiami nadanymi Tatarom przez polskich królów, których wyznawcy proroka nazywali kiedyś dawniej białymi kalifami. Często, gęsto słyszy się również tutaj mowę, którą miejscowi nazywają mową po prostu. Składa się ona z mieszaniny słów polskich, rusińskich czy ruskich.
Przedstawiamy nasze kultury. A że Tatarzy mieszkali zawsze z innymi kulturami tutaj zamieszkującymi, jak Białorusini, Litwini, Żydzi. Więc poprzez tatarską kulturę przedstawiam mniejszości, mniejszości religijne oraz kulturowe. E, poznajemy siebie nawzajem, uczymy przez to szacunku jeden do drugiego, bo to jest bardzo ważne.
Region piękny, oparty o puszczę, którą ogólnie nazywamy Puszczą Knyszyńską. Szukając wędkarskiego szczęścia, szukamy wielkiej wody. Czasami los rzuca nas w regiony, w tereny, gdzie tej wody jest mniej. Nie zawsze oznacza to jakąś wędkarską pustynię. Wszędzie można znaleźć, tak jak tu właśnie, piękne rzeki, jak Świsłocz, piękne pstrągowe rzeczułki, jak Nietupa, a dla miłośników spokojniejszego wędkowania rozległy i dobrze zarybiony zalew w Krynkach, czy położony wśród wzgórz i lasów zalew w Ozieranach.
Dosłownie za chwilkę mamy wakacje. Błogosławiony moment w roku, kiedy znajdujemy czas na wędkowanie, a również na wędkowanie wspólnie z naszymi milusińskimi. Kupowane są zestawy składające się z krótkiego teleskopu, z kołowrotkiem, do tego dość gruba żyłka. To jest jeszcze pół biedy. Często bywam świadkiem, kiedy wędkujący na spinning tata chce od razu w pięcio- czy sześcioletniej pociesze widzieć miniaturkę skutecznego spinningisty. Podobnie potrafią postępować muszkarze czy miłośnicy połowów na pikery, fidery. Sam uwielbiam łowić na spinning. Bardzo lubię łowić na muchę, ale kiedy mam wędkować na spławik, wybieram najprostszą wędkę, czyli bat, i taką wędkę również polecam dla naszych młodych towarzyszy wędkarskich wypraw na wakacje. Mówię o tym z uporem maniaka, ponieważ często się widuje dzieciaki, które mają po raz pierwszy w życiu wędkę. Jest to wędka z kołowrotkiem, ciężko jest im ją obsługiwać, a alternatywą dla tego typu sprzętu jest zwykły bat. Może to być bat czterometrowy dla maluchów, pięciometrowy dla nieco starszych, czy dla młodszej młodzieży taka zgrabna szósteczka. Co my do tego bata potrzebujemy? sto do stu pięćdziesięciu metrów żyłki głównej, w tym wypadku jest to czternastka. Do tego szpulka przyponówki dwunastki, paczka śrucin, kilka paczuszek haczyków, no i trzy cztery spławiczki. Zwijadełko do zestawu i na dobrą sprawę oprócz obcinacza do żyłki wszystko. A całość sprzętu do łowienia batem, pomimo że mieści się w kieszeni, warto schować w takim oto plastikowym koszu, który bardzo chętnie stosują podlodowi wędkarze. Oprócz tych kilku sztuk sprzętu Z powodzeniem jeszcze wejdą w niego takie przydatne na rybach rzeczy jak prowiant, bat. To najbardziej chyba minimalistyczna wędka, jaką można się posługiwać, ale wielokrotnie bardzo piękna w obsłudze i skuteczna.
Mecenasem programu jest Komisja do Spraw Mediów i Promocji Wędkarstwa Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego.